Każdy z nas wie, że Polska wywalczyła niepodległość 11 listopada 1918 roku. I choć jest to data przełomowa, jeszcze wiele lat zajęło Polakom podnoszenie kraju ze zgliszczy I wojny światowej i mającej zaraz po niej nastąpić wojny polsko-bolszewickiej. Oto krótka opowieść o tym, jak wyniszczona zaborami i wojnami Polska budowała swoją niepodległość radiokomunikacyjną. Któż nie słyszał o porcie w Gdyni czy Centralnym Okręgu Przemysłowym, kamieniach milowych w odbudowie gospodarki odrodzonego państwa polskiego? Miejsca na podium są jednak trzy. Tę trzecią, najważniejszą inwestycję strategiczną ulokowano tuż przy granicy Warszawy, w małej miejscowości Stare Babice. To właśnie tutaj wydarzył się jeden z największych cudów inwestycyjnych okresu II Rzeczpospolitej. Była to transatlantycka centrala radiotelegraficzna, zwana także radiostacją transatlantycką, czy też po prostu radiostacją Babice. Już w 1920 roku rząd polski docenił potrzebę szybkiej wymiany informacji i konieczność bezpośredniego kontaktu z krajami położonymi na innych kontynentach. Rozpoczęto zatem poszukiwania technologii, która miałaby tę możliwość zapewnić. Wybór padł na współpracę z firmą Radio Corporation of America i zastosowanie radiostacji dużej mocy opartej o technikę anten oraz tzw. alternatorów Alexandersona. Ze względu na wielkość inwestycji, dogodne warunki geologiczne oraz fakt, że duża część ziemi należała do Skarbu Państwa, radiostację postanowiono wybudować w miejscowości Stare Babice. Raptem w półtora roku powstał radiokomunikacyjny olbrzym składający się z dwóch budynków oraz 10 wież antenowych po 126,5 metra wysokości każda. Całość instalacji rozciągała się na długości 4 km od miejscowości Latchorzew aż po Wawrzeszew. W dzień oficjalnego uruchomienia centrali 17 listopada 1923 roku, jak pisały ówczesne gazety, długim szeregiem samochodów i powozów dążono w południe na uroczysty akt poświęcenia radiostacji. Na uroczystość przybyli oprócz prezydenta Rzeczpospolitej ministrowie Kiernik, Szydłowski, generałowie Szeptycki, Rozwadowski, Żeligowski, marszałkowie Trąmpczyński i Rataj oraz wielu innych gości wraz z księdzem biskupem Gallem i osobami ze świata dyplomacji, przemysłu i handlu.
Pierwsze depesze inauguracyjne wymienili między sobą prezydent Polski Stanisław Wojciechowski oraz prezydent Stanów Zjednoczonych John Calvin Coolidge. Następne zaś minister spraw zagranicznych Roman Dmowski z sekretarzem stanu strony amerykańskiej. Od tego momentu radiostacja transatlantycka służyła dla niepodległej Rzeczpospolitej, wysyłając w świat notowania między Giełdą Warszawską a Wall Street, depesze dyplomatyczne, informacje Polskiej Agencji Telegraficznej oraz korespondencję prywatną. W 1938 roku mogliśmy już bezpośrednio wymieniać telegramy z takimi miastami pozaeuropejskimi jak Nowy Jork, Rio de Janeiro, Buenos Aires, Kair, Bejrut i Tokio. Rozpoznawalność sylwetek wież radiostacji stała się w przedwojennej Polsce symbolem. Zdobiły one okładki książek, ogłoszenia w gazetach, opakowania papierosów, a nawet stanowiły element przedwojennego logotypu Polskiego Radia. I to z Polskim Radiem związana jest kolejna, wspaniała karta historii radiostacji. W połowie lat 30. umieszczono tutaj krótkofalowe nadajniki Polskiego Radia dla zagranicy. Dzięki temu na skalach wielu przedwojennych odbiorników radiowych możemy oglądać nazwę Babice. Najprawdopodobniej to właśnie dzięki radiostacji Babice 1 września 1939 roku świat dowiedział się o wybuchu II wojny światowej. Centrala nadawała komunikaty w służbie Polsce do 8 września. Od tego dnia rozpoczęła się obrona Warszawy. Ciężar walk na terenie radiostacji spadł na 3. Batalion 26. Pułku Piechoty pod dowództwem majora Jacka Decowskiego. Prawie dwutygodniowa walka wykrwawiła batalion, który zmuszony był poddać się na parę godzin przed ostateczną kapitulacją stolicy. Po dziś dzień na Bernerowie, nazywanym kiedyś osiedlem łączności Babice, widnieją ślady tamtych dramatycznych walk. Po przejęciu centrali przez Niemców służyła ona m.in. do komunikacji z ubotami grasującymi na Atlantyku, czy też jako uzbrojone stanowisko obserwacyjne w czasie Powstania Warszawskiego. To tutaj Niemcy umieścili tak unikatowe urządzenia jak generator wzorca czasu profesora Wanacha, a być może nawet legendarną Enigmę. 16 stycznia 1945 roku wycofujące się oddziały niemieckie wysadziły całą instalację w powietrze. Niemiecki kierownik radiostacji określił ten fakt mianem złośliwości wojennej. I znowu nad 4-kilometrową równiną między Latchorzewem, Gacią a Fortem 2A i Klaudynem rozpostarł się tylko błękit czystego nieba, jak ongiś. Znikły konstrukcje w przestworzach i obłokach.
Pamiątkami tamtych wydarzeń są lokalne nazwy: ulica Radiowa, Fort Radiowo czy też część Warszawy nazywana Radiowem. Wiele wątków związanych z radiostacją jest jeszcze do dziś niewyjaśnionych. Pozostawia to pole dla badań historyków, archeologów i inżynierów. Pamięć o radiostacji Babice jest wciąż żywa. Będzie ona trwać i inspirować nas i przyszłe pokolenia. Czytał Maciej Gudowski.